Siemaneczko moi drodzy, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam nowe buty. Będzie to para, która jeszcze nie wyszła. Early Parka. Opowiem o niej, ale również opowiem o całym schemacie Early Parek, czyli tych wcześniejszych par, jak one się pojawiają, dlaczego są na tym całym markecie i kto za to odpowiada. Bądźcie ze mną. A pytanie na dzisiejszy odcinek jest takie. Czy według Ciebie dobrze zrobiło Nike w tym momencie, że kolaboruje dalej z Travisem po tym wszystkim, co się stało? Napisz na dole w komentarzu. Dobrze, kochani, po tym, co Wam przed chwilą powiedziałem, możecie się domyśleć, jaką parkę mam. Mam tutaj Travisy, jedynki, lowy, reverse, mocha. I wyglądają one tak. Buty są dostarczone do mnie przez mojego znajomego, który właśnie ściąga takie różne early parki dla siebie, żeby mieć je troszkę wcześniej. Jest to early parka i teraz tak, skąd w ogóle biorą się takie early parki? Zapytacie mnie. Te pary rzeczywiście istnieją i nie wszystkie early parki to są fejki. Early parki są nawet rok, półtora roku wcześniej, a czasami nawet dwa lata wcześniej, jeżeli naprawdę jest potężna premiera. One są dostępne w określonych rozmiarach. Jeżeli chodzi o Travisy, jest bardzo dużo early parek, właśnie jedynek, jest bardzo dużo early parek Air Maxów, które były ostatnio, ponieważ premiera została przesunięta przez Nike właśnie przez to, co się stało, tak, z, z Travisem i to, co się działo na jego koncercie. Ale ogólnie schemat early parek wygląda tak. W fabryce na przykład Nike'a, bądź Adidasa, bądź czegokolwiek innego, musicie również o tym wiedzieć, że te fabryki nie należą do Nike. Tak, Nike nie ma swoich fabryk, ma chyba tylko trzy fabryki na świecie, z czego jedna jest we Włoszech, druga jest w Ameryce i jest jedna chyba w Chinach, mi się wydaje, gdzie testują niektóre rozwiązania, ale wszystkie inne rzeczy zlecają swoim podwykonawcom, bo tak jest po prostu taniej. Jeżeli chodzi o early parki, w jaki sposób są wynoszone? Po pierwsze, jak tutaj widzicie, ta para nie ma boksa, nie ma sznurówek, nie ma praktycznie tutaj niczego. Wynoszenie early parek odbywa się tak. Tutaj widzicie zdjęcie z Instagrama właśnie tego pluga, który dostarcza te early parki dla mojego znajomego, jak niektórzy ludzie wynoszą early parki, po prostu na przykład obwiązują je sobie, nie wiem, tutaj na brzuchu czy gdziekolwiek indziej. Jest to troszkę przemyt, yy, taka jest prawda. Jeżeli chcesz mieć naprawdę prawdziwą early parkę, dlatego nie ma tam żadnego kartonu. Dlaczego nie ma kartonu? Dlatego, że kartony są produkowane, wiecie, w innej fabryce i często jest tak, yy, kiedy jakieś premiery są przesuwane, że idzie produkcja na przykład tych Travisów i ktoś tam je składa. Pamiętajcie o tym, że jest jedna linia produkcyjna z lewym butem i druga z prawym, dlatego często te pary różnią się między sobą, yy, jeżeli chodzi o buty. To nie jest często to samo, co zresztą widać na przykład na Dunkach Pandach, na Air Force One'ach i tak dalej. One są później dopiero grupowane na samym końcu i wkładane do pudełek.
I jeżeli jakaś premiera się przesuwa, nikt nie wkłada tego od razu do pudełek, tylko po prostu te pary lecą na taką kupę wielką, do takich wielkich pudeł i dopiero później się je wyciąga i się je pakuje. Więc te early parki, jak są wyciągane, to na przykład nie mają żadnych pudeł, nie mają e, przywieszek jakichś, które są później na dalszym etapie produkcji mm, brane pod uwagę. Czasami też nie mają sznurówek, zależy na którym etapie to będzie. I również często jest robione coś takiego, ja Wam później pokażę zbliżenie tutaj na metkę, że jest pisane literka B na nich, jako że jest B grade. To już jest później przy kontroli jakości przed włożeniem do pudełka, ponieważ kontrola jakości odbywa się tuż przed włożeniem do pudełka. Piszą B grade, żeby dać gdzieś na kupkę obok i żeby później było łatwiej, że tak powiem, zajebać te buty z fabryki, tak? Że po prostu są one spisane na straty i gdzieś tam giną. Ogólnie ceny early parek są wysokie, jest to mniej więcej dwadzieścia do czterdziestu procent więcej niż będzie wynosił ich ostateczny resell, ale możecie je dostać turbo, turbo wcześnie, naprawdę. Często y, plagi, takie prawdziwe plagi mają zdjęcia par, które będą wychodziły dopiero za właśnie, jak już mówiłem, za pół roku, za rok i nawet za półtora roku. W tym momencie są na przykład jakieś denimowe Jordany jedynki i tak dalej. Dużo rzeczy, które widzicie gdzieś na jakichś takich sneak peekach, gdzieś później na jakichś Instagramach przedrukowane bądź na jakichś stronach, właśnie pochodzą od tych plugów, którzy mają swoich ludzi w tych fabrykach i którzy mogą wyciągać pojedyncze pary butów. I dlatego jeżeli są jakieś early parki, one są w różnych rozmiarach. To nie jest tylko na przykład dziewięć U S, który jest rozmiarem samplowym Nike'a, tylko różne rozmiary, jakiekolwiek, takie, które akurat ktoś jest w stanie wynieść z fabryki. Oczywiście są mniej zabezpieczone fabryki, bardziej zabezpieczone fabryki, wszystko zależy. Tutaj pokazywałem kilka takich zdjęć, akurat z fabryki Vansa, gdzie ludzie po prostu siedzą i kleją te buty. I często właśnie dochodzi do czegoś takiego, gdzie ktoś właśnie, jak już mówiłem, wynosi te buty, sprzedaje to takiej osobie, która później to gdzieś pcha. Często są to ludzie na przykład z Hongkongu, gdyż oni mają po prostu Hongkong to Chiny, tak jakbyśmy to powiedzieli. To jest jedno państwo, dwa systemy, jak to się mówi, ale tam właśnie z Chin kontynentalnych bardzo łatwo jest wrzucić jakieś rzeczy do Hongkongu i z Hongkongu to już na cały świat może lecieć. Lepiej niż z Chin, łatwiej. Tutaj, kochani, mam tego buta. Są to jedynki lowy Reverse Mocha. Do premiery, w momencie nagrywania tego odcinka zostało jakieś dwa i pół, dwa miesiące. I szczerze Wam powiem jedno, jeżeli ta jakość, bo już dotykałem tego buta, no tak on tutaj był troszkę ze mną, jeżeli ta jakość powtórzy się na wydaniu premierowym, to powiem szczerze, że no jest wow. Naprawdę tutaj nie mam się do czego doczepić. Poza tym według mnie, ja mam jedynki lowy Travisy O G, że tak powiem, które wylosowałem na Nike, kiedyś Wam opowiadałem. Po prostu sobie, kurczę, spałem, rozumiecie, była sobota czy coś takiego, nie? Spałem sobie, zapisałem się, poszedłem znowu spać, a potem budzę się, wow, zostałeś wybrany. Mam, e, ale uważam, że te są ciekawsze, te są fajniejsze i w związku z tym, że tu jest skóra ta biała, to po prostu łatwiej to będzie e, czyścić. Buty po prostu nie różnią się praktycznie niczym od e, wydania tego pierwotnego O G, jeżeli chodzi o jakieś rzeczy. Mamy tutaj tak samo z tyłu Logo Travisa, logo Air Jordana. Co tutaj mamy dalej? Mamy tutaj Cactus Jacka. E, mamy wkładki, które też, kurczę, nie różnią się niczym w tym momencie. Wyglądają totalnie tak samo jak na wydaniu zero jeden jeden zero. Buty naprawdę sprawiają wrażenie porządnych. Szczerze, jako osoba, która już mówiłem, ma jeden zero, uważam, że te są lepiej wykonane i fajniejsze. Jest to super letnia kolorystyka i tutaj taki mały sneak peek, bo po Nanutu właśnie będą wychodziły sety na lato, bluzy oraz spodenki, które są dopasowane do fajnych właśnie takich ziemnistych kolorystyk, jak teraz wychodzą Nike i Adidasa i wszystkich innych marek, więc będziecie mogli to zajebiście zafitować, czy to do tych butów, czy do również innych, jakichś dunków i tak dalej na lato, na Air Force One'ów. I one wychodzą w Nutu, zobaczcie sobie na dole, będzie link w opisie. Również zapraszam na mojego Instagrama, bo tam będzie konkurs na fajne parki powyżej pięciu tysięcy złotych. Link jest znowu na dole, zobaczcie sobie mojego Instagrama, zapraszam. Słuchajcie, e, tak sobie patrzę na te buty i szczerze, jakość Nike ostatnimi czasy jest e, tragiczna, byśmy <laughs> powiedzieli, jest e, bardzo zła, lekko mówiąc. Ale tutaj, no kurczę, te buty naprawdę nie mają niczego złego. Szczerze, nie widzę tu żadnego kleju, żadnych dziwnych rzeczy, może tutaj jakieś niedolana podeszwa, jeszcze coś w tym stylu, ale naprawdę, buty są fajne. Jeżeli taka jakość utrzyma się, raczej się utrzyma, no bo to jak już mówiłem, no to będzie to samo, bo to będzie jedno z fajniejszych wydań Nike, które mamy. W tym momencie kupiłem sobie Air Maxy jedynki, które wychodziły dość niedawno, no albo ostatnio w sumie. One do mnie przyjdą, też jestem ciekawy, jak będą wyglądały, dzięki osobom, dzięki którym kupiłem, ogłaszałem na Wujku Radzie i, i na Stylu, że z chęcią sobie kupię, więc naprawdę się zastanawiam, ale jeżeli będą wykonane tak jak właśnie to, to naprawdę super. Nike odrobiło fajną lekcję, bo jak już mówiłem, te moje jedynki jeden zero, no to były fajne, bo były Travisy, tak, a dużo się im odpuszczało, ale jakościowo to nie były najlepsze buty. Zresztą po chodzeniu, po czasie mam teraz jest w stanie takim siedem na dziesięć dość mocnym i tam ten przód rzeczywiście się odkształca, no nie wygląda to ładnie. Moi drodzy, to by było już na tyle. Mam nadzieję, że troszkę przedstawiłem Wam tutaj temat early parek. Przedstawiłem Wam, że to rzeczywiście istnieje i to rzeczywiście jest, ponieważ early parki zawsze były i zawsze będą. Jak już wiecie, nie dajcie się nabrać niektórym, że mają full size, nie wiadomo skąd te early parki, no to raczej nie istnieje. Raczej są to pojedyncze rzeczy, pojedyncze pary, tylko do wyrwania. Napiszcie mi w ogóle, co sądzicie o tych Travisach, czy będziecie planować je dropić. Ja z chęcią je wydropię, no bo te kurcze muszę niestety odesłać, nie będą, nie będą one moje. I zobaczymy na premierze. Mam nadzieję, że Nike da mi wygrać. Pamiętajcie również o tym, żeby pod tym filmem było pięć tysięcy łap w górę. Jeżeli będzie pięć tysięcy łap w górę, kupię jakąś taką turbo early parkę, wiecie, nawet nie hype'ową, tak jak te Travisy, tylko jakieś jedynki, jakieś danki, które będą wychodziły dopiero za rok i zobaczymy sobie, jak one wyglądają. pięć tysięcy łap w górę i robimy to. I również mój Instagram na dole, Nutu, wszystko.
A ja co? Idę sobie się jeszcze ponapawać tymi butami i wkładam je w Global Expressa i lecą do znajomego.